Dzień dobry, Suchorzewski Radek, firma Bayer. Znajdujemy się na polu sałaty. Niestety z dużym, z dużym problemem. Zobaczą Państwo, zgnilizna twardzikowa szaleje. To wszystko, wszystko ładnie. Idziemy dalej. Patrzymy, charakterystyczny pierwszy objaw porażenia przez zgniliznę twardzikową. Roślina traci turgor. Wiednie widać ta w porównaniu do tej. Zobaczcie. Dalej. O, taki mamy początek. A tak już to dalej wygląda. I idziemy tutaj. Już miałem. O. I już nie ma jednej sztuki. Jest ciepło, jest wilgoć, jest to podlewane. Także tych wypadów, wypadów jest sporo. Niestety uprawa sałaty jest to uprawa w dużej monokulturze, kilka cykli przez rok. Nie zawsze jest czas na to, żeby zastosować Contans, ale zobaczcie, takie, takie są efekty nie, niestosowania, niestosowania Contansu. E, ochrona chemiczna nie zawsze jest w stanie sobie poradzić. Tutaj Contans jest doskonałym, doskonałym komponentem do programów z produktami konwencjonalnymi, między innymi z Luną, z Luną Sensation. Zobaczcie, to wszystko, to wszystko gnije. Nie ma, nie ma. Warto, warto stosować Contans, żeby nie było takich pustych miejsc, pustych placy na, na polu. Widzimy takie czarne, małe punkciki. To są tak zwane skleroty, sklerocja, czyli formy przetrwalnikowe z zgnilizny twardzikowej. Taka, w takiej formie twardzikowa na polu nawet bez żywiciela może przetrwać od kilku do kilkunastu lat. Także zobaczcie, to jest cały rezerwuar zakażeń na następne lata, zakażeń na następne, na następne nasadzenia. I tutaj żadna, żadna, żaden preparat konwencjonalny, żaden preparat chemiczny z tymi sklerotami sobie nie poradzi. Jedynie, jedynie Contans ma taki moc, grzyb Coniothyrium minitans, który potrafi w glebie rozpuścić, rozpuścić te skleroty i nie dopuścić do dalszych, do dalszych infekcji, do, do pierwotnych infekcji właśnie od, od grzyba. Zobaczcie, jak, ile tego, ile tego tu jest na takiej jednej małej roślinie e, sałaty.
Kilka najważniejszych informacji na temat aplikacji Contansu. Nie mamy się czego obawiać, mimo że jest to preparat biologiczny, jego aplikacja jest bardzo łatwa. Idę tutaj dalej po polu, myślę, że jest lepiej, ale guzik nie jest lepiej. Cały czas gdzieś, gdzieś pokazują się już zjedzone przez twardzikową rośliny sałaty. Wracamy do, do aplikacji. Aplikacja doglebowo, standardowy opryskiwacz do wykonywania zabiegów środkami ochrony roślin. Pamiętajmy, żeby tylko był umyty, zdezaktywowany po poprzednich zabiegach, zwłaszcza fungicydami. Odmierzamy właściwą ilość środka przeznaczoną na hektar, mieszamy, wlewamy do opryskiwacza, jedziemy na pole, wypryskujemy. I co ważne, preparat musi być wymieszany, wymieszany z glebą po zastosowaniu. O, tutaj dalsze. Im wcześniej, tym lepiej. Także jest to preparat, który pracuje w glebie i tam też musi być wprowadzony. Tu już całkowicie zjedzona. Także nie bójmy się stosować Contansu. Bardzo prosta aplikacja. Nie ma się czego bać, efekty są naprawdę, naprawdę dobre. To dziękuję, na razie tyle. Pozdrawiam wszystkich producentów sałat i nie tylko. I życzę, żeby takich tematów na Państwa polach nie było. Stosujcie Contans, to tego, tego nie będziecie mieć. Pozdrawiam.